Po prostu zamknijcie oczy. Po prostu. Pozwólcie energii, żeby was przeniknęła. Energii matki, która jest pod stopami i ojca, która jest w was, zawsze była. I wyobraźcie sobie, że stoicie na szczycie największej góry, najwyższego ze szczytów. Mount Everest jest pikusiem w stosunku do tego szczytu, na którym wy stoicie. Ja może przejdę do drugiej, jako druga osoba, będzie łatwiej. A więc stoisz na tym szczycie. Czujesz wiatr we włosach, który również porusza twoim ubraniem. Widzisz chmury, które przepływają obok ciebie i w każdej chwili na wyciągnięcie ręki możesz ich dotknąć. Pod swoimi stopami widzisz całą macierz. Widzisz inne, inne szczyty, inne pasma gór. Widzisz pola uprawne, jeziora, oceany, rzeki. Widzisz zwierzęta i te duże, i te małe, ponieważ w tym momencie jesteś wszystkim, wszystko wiesz, wszystko widzisz, nad wszystkim czuwasz, na wszystko masz baczenie. Widzisz swoich braci i siostry, rozpoznajesz ich po tym miejscu, które pulsuje świecąc, rozpoznajesz ich po świetle w ich sercach. Rozkładasz ręce i mówisz: ja jestem dziedziczką, ja jestem dziedzicem tego królestwa, królestwa ojca i matki mojej. Ja jestem dziedzicem królestwa mojego rodziciela i mojej rodzicielki. Ja jestem dziedziczką i przyjmuję w mądre władanie całą macierz, całe królestwo mojego rodziciela, taty.
I teraz postaw przed sobą największe zło, jakie jesteś w stanie tylko zobaczyć. Albo to zło, z którym na co dzień musisz się borykać. Postaw przed sobą i spójrz mu prosto w oczy i wypowiedz słowa. Oto stoisz przed dziedziczką, dziedzicem królestwa rodziciela. Ono należy do mnie. Zostało mi podarowane, oddane w mądre władanie. Stoisz przed dziedzicem. Mówisz do dziedzica. Nakazuję ci, opuść macierz. I pokażcie palcem kierunek, w którym ma, ma podążyć to zło. Są to obydwa bieguny. Może iść albo do północnego, albo na południowy. Opuść macierz. Opuść macierz. Ja, dziedzic, dziedziczka. Oto bowiem będąc w największych ciemnościach, w totalnym upodleniu, smutku, cierpieniu, aktywowałam, aktywowałem swoją, swoją cząstkę ojca, matki we mnie. Obudziłam się na nowo i na nowo przejmuję całą macierz w mądre władanie. Ja jestem dziedziczką Królestwa Ojca mego. I teraz skupcie się na swoim sercu. Popatrzcie na nie i zobaczcie, jak samo oto rozświetla się, bez waszej intencji nawet, bez waszego udziału, po prostu się rozświetla. I staje się ono portalem dla potężnej energii miłości rodziciela.
który rozświetlając nasze serce, rozświetla całą macierz, wyrównując każde zło, naprawiając każde zniszczenie, błogosławiąc macierz. I to światło powoduje, że zło, ciemność, czy ci, którzy kiedyś zbuntowali się przeciwko ojcu i matce, muszą opuścić macierz, ponieważ dokonało się to, co się dokonać miało. Jesteśmy prawowitymi dziedzicami tej ziemi, tego królestwa. I władać nim będziemy od tej pory mądrze, z pamięcią tego, co się stało, z jeszcze większą pieczą, z jeszcze większą uważnością, z jeszcze większą miłością. A ci, którzy po nas będą dziedziczyć tę macierz, zachowają w sobie pamięć tego, co tu się dokonało i całej drogi, jaką przeszliśmy, by na nowo wprowadzić ład do macierzy. Stojąc tam na tym szczycie, spójrzcie teraz na siebie i na całą drogę, jaką przeszliście do tego momentu. Ale spójrzcie na siebie z dumą, z docenieniem, z miłością, łagodnością. Spójrzcie na, na, tych, na te wszystkie momenty, w których mówiliście, że już nie mam sił, już nie daję rady. Ale coś cały czas was ciągnęło. Jeszcze, jeszcze jeden krok, jeszcze jeden krok.
Bo ten precedens musiał się dokonać. I wasze dusze o tym wiedziały. Więc teraz z dumą pozwólcie, żeby brat wiatr dotykał waszych twarzy, włosów i ubrań, by przez wasze rozłożone ręce płynęła energia miłości, byście mogli się wzbić jako ptaki, jako bracia orły, jastrzębie, byście dotykając wody rozumieli jej prawdziwy sens, kim bądź czym tak naprawdę jest woda. I od tej pory całym sercem obejmowali macierz ze wszystkim, co się na niej znajduje, by wszystkie rany, jakie zostały jej zadane, naszej matce, bogów rodzicielce, zostały mocą wszystkich nas uleczone, naprawione, by powrócił pierwotny ład naszego rodziciela, Ojca naszego. Pierwotny ład. Więc podnieście wysoko głowy z dumą i ze światłem w sercu, bo jesteśmy dziedzicami. Jesteśmy od tej pory poza lękiem. Poza lękiem. Z odwagą, mądrością patrzymy w oczy tym, którzy nie chcą opuścić tej przestrzeni, ale my wtedy z mocą mówimy: dość. Masz natychmiast opuścić macierz. I oni odchodzą, bo oni wiedzą, że to o ten precedens chodziło w tym, co mieliśmy uczynić. Koniec gry. To jest to wyjście z Matrixa, słuchajcie. Pozostając w tym stanie, możecie wziąć głęboki wdech, otworzyć oczy, bo już i tak się dokonało. Tu nie trzeba robić żadnych innych wizualizacji, żadnych medytacji, nic.